Jest ta teoria, to jest super, jedna z moich bardziej lubionych teorii spiskowych. Nazywa się Project Bluebeam. Projekt Niebieski Promień. Czyli teoria spiskowa na temat fejkowania, jakby fejkowej inwazji kosmitów. Teoria polega na tym, że opracowujemy technologię, rząd opracowuje technologię, która pozwoli na sfejkowanie inwazji kosmitów. I po co? Po to, żeby przeforsować pomysł globalnego rządu. Już Kennedy o tym chyba mówił, były prezydent Stanów, ten, którego zastrzelili, że gdyby ludzkość stanęła przed takim wspólnym niebezpieczeństwem, to by się zjednoczyła. Pewnie dopiero wtedy. I ten pomysł jest ciągnięty właśnie w tej teorii spiskowej, że spróbują wmówić nam, że kosmici nas napadają, po prostu wysadzając miasta, strzelając laserami, nie wiem, może mając jakieś bardzo zaawansowane roboty przebrane za kosmitów, albo właśnie w formie dronów. I w ten sposób wmówić ludziom, że musimy się zjednoczyć do jednego globalnego rządu, żeby sobie z nimi poradzić. Bardzo diaboliczna teoria spiskowa, ale prawdopodobna. Nie,